W Muzeum Papiernictwa w Dusznikach-Zdroju otwarto czasową wystawę zatytułowaną Najstarsze rękopisy na papierze z Dusznik. Wystawa pokazuje nie tylko rynki zbytu dusznickiego papieru, ale też wyjątkową wartość samych arkuszy. W kolekcji muzeum znajduje się blisko 150 rękopisów i druków. Dokumenty te opowiadają historię dawnych mieszkańców Śląska i ziemi kłodzkiej, a jednocześnie świadczą o wysokim kunszcie miejscowych papierników.
Najstarszy dokument na papierze z Dusznik, przynajmniej ten znany, znajduje się w gablocie obok. Został on spisany w latach 1584-1585 w Dusznikach, w dusznickim ratuszu, a dotyczy on spraw miejscowego szpitala. Tylko szpital w tamtym czasie nie pełnił takiej funkcji jak obecnie szpitale, tylko po prostu pełnił funkcję miejskiego przytułku. Inny taki bardzo stary dokument, też jeszcze z XVI wieku, pochodzi z kościoła kłodzkiego. Jest to księga metrykalna założona dokładnie w roku 1593. To są cztery najstarsze dokumenty, które udało nam się odnaleźć. Wszystkie arkusze papieru wytwarzane w przeszłości techniką ręcznego czerpania były znakowane znakami wodnymi. Każdy młyn papierniczy miał swoje znaki wodne, które umieszczał na niemal każdym arkuszu wytwarzanym. Natomiast jeśli chodzi o papier dusznicki, one były znakowane znakiem wodnym z postacią świętego Piotra. Papier z Dusznik początkowo był wykorzystywany na miejscu, tu w kancelarii miejskiej, był na pewno wykorzystywany w kancelarii dusznickiej parafii. Natomiast przypuszczalnie bardzo szybko dusznicki papier był wykorzystywany w sąsiednich miejscowościach, w Lewinie Kłodzkim, w Kłodzku, wykorzystywano go również poza ziemią kłodzką. Już w końcu XVI wieku dusznicki papier dotarł do Wrocławia. Tam znaleźliśmy w bibliotekach wrocławskich znaleźliśmy druki z kolei na papierze ze świętym Piotrem w znaku wodnym. Ponadto papier z Dusznik w wieku XVII dotarł na pewno do Czech, prawdopodobnie na dwór królewski w Pradze, ale również w wieku XVII dotarł do Warszawy i był wykorzystywany w kancelarii króla polskiego Władysława IV. Zatem dusznicki papier był wykorzystywany nie tylko na ziemi kłodzkiej, nie tylko na Śląsku, ale również w Czechach, również w Polsce, również w Berlinie.
Najczęściej praktykowano wykorzystanie papierni lokalnych, dlatego nie jeżdżono zbyt daleko po papier. Byłoby to i kosztowne, i czasochłonne, dlatego wspierano lokalnych wytwórców. I tak jak na przykład tu jesteśmy, znajdujemy się w tej papierni, to ta papiernia zasilała tutaj i parafie katolickie w okręgu właśnie hrabstwa kłodzkiego, a nawet przez handel docierał ten papier dalej, bo nawet do Wschowy, gdzie tutaj na tej wystawie jest księga z naszego archiwum, gdzie też jest na papierze tu właśnie dusznickim.
Wystawa będzie prezentowana do końca marca przyszłego roku. Serdecznie zapraszamy.